Cześć, tu Michał Chmielecki z projektu Przywództwo. Dziś zajmiemy się jedną z najbardziej niedocenianych technik negocjacyjnych, tak prostą, że większość osób ignoruje jej moc. Strategiczna pauza, czyli moment ciszy, który może zmienić cały wynik rozmowy. Większość ludzi boi się ciszy, wypełniają ją żartem, usprawiedliwieniem, dodatkowymi argumentami, na spotkaniach i w negocjacjach. A tymczasem cisza to działanie najwyższej jakości, jeśli potrafisz ją świadomie stosować. Dlaczego pauza działa tak mocno? Po pierwsze, tworzy napięcie. Cisza wywołuje dyskomfort, a ludzie pod presją mówią więcej niż chcieli. Po drugie, pokazuje spokój i pewność. Ten, kto potrafi wytrzymać ciszę, wysyła sygnał, kontroluje sytuację. Nie muszę się spieszyć. Po trzecie, zatrzymuje automatyzm. Rozmowa nie biegnie po schemacie. Robi się przestrzeń na nowe myślenie. To teraz. Kiedy użyć pauzy, by dała przewagę? Po pierwsze, po złożeniu oferty. Powiedz i zamilknij, nie tłumacz, nie dopowiadaj. Druga strona sama zacznie mówić. Po drugie, po usłyszeniu nie. Większość reaguje od razu. Tymczasem cisza prowokuje do wyjaśnienia odmowy. Po trzecie, gdy emocje rosną. Zamiast eskalować, daj chwilę na refleksję. To często ratuje rozmowę. Przyjrzyjmy się krótkiemu przykładowi. Jeden z moich klientów, CEO firmy handlowej, negocjował z dużym dystrybutorem. Usłyszał: oferta jest za wysoka. Zejdźcie o 8%. Normalna reakcja? Obrona. Argumenty. Długa dyskusja. On zrobił pauzę. 15 sekund ciszy. W końcu kontrahent dodał: chodzi o to, żebyśmy mogli lepiej uzasadnić cenę w zarządzie. Rozwiązanie? Dodatkowy raport wartości bez obniżki ceny. Pauza dała mu 8% marży. Cisza, której nigdy nie obroniłby słowami. Podsumujmy. Pauza to narzędzie wpływu, nie brak reakcji. Najsilniejsza jest po ofercie, po nie i w emocjach. Lider, który potrafi być spokojny w ciszy, prowadzi rozmowę na własnych zasadach. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj, zostaw komentarz i prześlij komuś, kto zawsze czuje potrzebę coś jeszcze dodać. Do usłyszenia w kolejnym materiale.